Duże i ciężkie laptopy powoli odchodzą do lamusa. Spora w tym zasługa tabletów, które konsekwentnie zdobywają uznanie konsumentów. Co jednak, jeśli spróbujemy połączyć zalety laptopa, najlepiej lekkiego, wydajnego ultrabooka i tabletu, odpowiedzi nie trzeba szukać daleko. Udzieliło jej Lenovo, produkując to urządzenie o nazwie Yoga trzy. Konstrukcja urządzenia przywodzi na myśl lekkiego czternastocalowego notebooka, jednak pozory mylą. W obudowie zamknięto bowiem hybrydę. Ekran I P S o rozdzielczości Full H D możemy odchylić aż o trzysta sześćdziesiąt stopni, dzięki czemu z Yogi trzy możemy korzystać na kilka sposobów. Odchylając ekran maksymalnie do tyłu, możemy zrobić z niego tablet. Fizyczna klawiatura jest wtedy wyłączana, a obsługa odbywa się za pośrednictwem dotykowego ekranu. Budowa Yogi trzy pozwala ustawić ją także w pozycji namiotu lub jako wygodnej podstawki. W kilka sekund wrócić możemy do standardowego ustawienia, zasiąść przy biurku i w wygodny sposób zabrać się do pracy. Słowem, Yoga trzy znajdzie fanów zarówno wśród kanapowych oglądaczy filmów, jak i wśród tych, którzy chcą w niej znaleźć narzędzie pracy z wygodną klawiaturą i dużą mocą obliczeniową. Ta jest zaś spora, bo pomimo filigranowych wymiarów wnętrze Yogi trzy skrywa komplet wydajnych podzespołów. Przy wadze jeden i sześć dziesiątych kilograma i grubości osiemnastu milimetrów Yoga trzy może zostać wyposażona w procesory Intel Core i pięć lub i siedem piątej generacji, które dodatkowo wspomagane są przez niezależny układ graficzny Nvidia GeForce dziewięćset czterdzieści M. Możemy także zdecydować, czy chcemy dysk S S H D o pojemności pięciuset gigabajtów, czy S S D oferujący dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów przestrzeni. Jak na takiego malucha całkiem nieźle. Jeśli dodamy do tego wyposażenie, takie jak trzy pełnowymiarowe porty U S B, w tym dwa U S B trzy zero, czytnik kart pamięci, gniazdo audio oraz mikro H D M I, a także kamerkę internetową o rozdzielczości siedemset dwadzieścia p oraz pojemny akumulator pozwalający na sześć i pół godziny pracy, dostajemy urządzenie o naprawdę sporych możliwościach. Yoga trzy działa pod kontrolą Windows. Producent preinstaluje także oprogramowanie Harmony, inteligentnie dobierające ustawienia w zależności od sposobu pracy. Program ten optymalizuje ustawienia i rekomenduje aplikacje zgodnie ze sposobem używania. Ma również mechanizm automatycznej regulacji jasności podczas czytania e-booków. Inteligentnie uruchamia sterowanie ruchem, a także dostosowuje ustawienia dźwięku. Największe zalety Yogi trzy? Bez wątpienia świetny stosunek wydajności do rozmiarów, spora mobilność i przede wszystkim wygoda. Mieliśmy okazję przekonać się o tym na własnej skórze, bo Yoga trzy towarzyszyła nam podczas tegorocznych targów I F A dwa tysiące piętnaście. Urządzenia dwa w jednym to jeszcze nowinka. Yoga trzy bez wątpienia stanowi jedną z ciekawszych propozycji w tym segmencie.